Jestem mistrzem świata, to chyba nieźle brzmi.
Najlepiej na świecie.
To jest najlepszy, najlepszy moment w karierze?
No myślę, że tak. Najlepszy, wymarzony. Ja zacząłem oglądać siatkówkę od meczu Brazylijczyków z Polakami w Spodku. To było chyba w 98. To był mój pierwszy mecz, który widziałem. I tam grał taki pan, który sobie biega po hali i on dzisiaj sam do mnie podszedł. Mówię o Albercie. On sam dzisiaj do mnie podszedł i mi pogratulował tego złotego medalu, więc to jest niesamowite i to pokazuje tylko jakby jak cała moja droga siatkarska zmierzała do tego momentu i nie wiem, jestem strasznie szczęśliwy i nie wierzę w to, co się stało.
Dzisiaj pokazaliście, że jesteście silniejsi od Brazylijczyków chyba przede wszystkim psychicznie, bo wygraliście ten mecz, nie daliście się złamać i po prostu byliście od nich chyba mocniejsi.
Ja myślę, że te mistrzostwa z każdym meczem nas hartowały coraz bardziej. Graliśmy mnóstwo meczów o życie, mnóstwo stresu było i sytuacji takich, gdzie już praktycznie nas może nie było w tym turnieju, albo byliśmy blisko tego, żeby sobie zaprzepaścić tą całą pracę, ale byliśmy tak mocni psychicznie w każdym z tych meczów i byliśmy coraz mocniejsi tak naprawdę. I ta końcówka tego seta czwartego dzisiaj to tylko to potwierdziła, że ta nasza siła psychiczna i fizyczna też była ogromna.
Parę osób, Krzysztof Ignaczak, Mariusz Wlazły żegnają się z kadrą, ale chyba nie mamy się o co bać i to jest początek czegoś jeszcze większego.
Na razie cieszmy się z tego, co jest. Chłopakom Igle, Mariuszowi, Pawłowi trzeba dziękować, bo oni stworzyli tak naprawdę tą nową historię siatkówki te kilkanaście lat i są wielcy i to jest piękne ukoronowanie kariery ich reprezentacyjnej. Cieszmy się z nimi, cieszmy się wszyscy z tego, co mamy dzisiaj.
Pański kolega Karol Kłos został jednym z dwóch najlepszych środkowych, chyba w pełni zasłużenie.
Oczywiście, że w pełni zasłużenie. Myślę, że jeżeli by była pojedyncza nagroda, to też on powinien ją dostać, bo zagrał równy turniej, praktycznie nie miał słabego meczu w tych mistrzostwach i 13 spotkań praktycznie bez zmiany. Rewelacyjny turniej w jego wykonaniu i jestem dumny z tego, że on dostał tą nagrodę i cieszę się bardzo. Widać po nim, jak on to przeżywa i jak to jest dla niego ważne. Dla nas wszystkich jest to niesamowita sprawa.
Możemy jeszcze tylko poprosić, żebyś zapozował z medalem?
Można prosić o każdej porze dnia i nocy teraz. Dzięki.